Dzisiaj się podejmę bardzo trudnego wyzwania. A otóż muszę przetrwać 99 nocy podczas apokalipsy solo, no i nie mogę handlować z handlarzem. Więc ja już zaczynam tutaj grę. To nie jest podróbka 99 nocy w lesie. Jest według mnie lepsze, dużo lepsze. Pyk, zaczynamy. Zacznę sobie od ścięcia drzewka. Pyk, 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 ścięte. Cyk, cyk. Zasadźmy. Zbierzmy, chodźmy. Zrobić drugi poziom. Ogniska. Jeszcze jedno drzewko duże. Pyś, pyś, pyś. Dobra, teraz będzie już drugi poziom. Cyk. Drugi poziom. Nie wiem, to się jakoś zlagowało, no i nie chce się zaktualizować. Lecę po żelazko. Szybko lecimy po żelazo. Brak handlarzu. To znaczy, że nie mogę ulepszyć tych przedmiotów. No. Weź. Lecimy po... No i mamy żelazko. Lecimy do ogniska. Pyk. Zombik. Ty do ogniska. Jeszcze dwa drewienka. Cyk, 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 cyk. Proszę. Dobra, teraz dwa drewienka. Szybko wejdą tu. Mam łóżko. No kurde. Ustawiłem sobie łóżko, żeby teraz mi schodziły 2 dni. O, jest noc.
W pierwszej mi nic nie grozi. Drugi. Nie będę wam nic mówić, ale to będzie bardzo trudne wyzwanie. Bo zawsze sobie polepszałem itemki dzięki niemu. A tak to teraz nie będę. I nie wiem, czemu to co nie spada. Ale to jest akurat dobrze, że to nie spada. Ale chciałbym odblokować to, no bo to jest OP. Będzie bardzo. I tego jeszcze nie próbowałem niczego. Więc sobie mapkę zrobię. Mapkę sobie zrobię szybko. Jestem w prawdziwym życiu. Cik. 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 Jeszcze dwa drewienka. Cyk, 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 cyk. Mam już 5 slotów zajętych, więc wrzucamy do tego. Już mam 5. Postawię tu sobie mapkę, mapkę, pyk. No i teraz widzimy wszystko. Ziomek, ty sobie idź, no bo nie chcę ciebie tu. Jezu, teraz bym pewnie latał po królikach, żeby znaleźć i zrobić, żeby zrobić misję. To nie jest jakby misja, ale żeby dać mi to na sobie lecę poniszczyć zombiaczki. O, tutaj jest zombiaczek. To zombiaczki. O, o. Jezu. O, to jest. To mi było właśnie potrzebne, to lubię. Szybko lecimy. Dobra. O dobra. Wcześniej to nie schodziło, ale teraz schodzi, więc to jest już na minus. A tego poziomu drugiego to ja dalej nie odblokowałem. No to no, nie wiem. Pyk, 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 pyk. Mamy jeszcze Jemy. Jemy mięsko. Idziemy po jeszcze mięska. Zaraz będzie noc, pewnie, tak myślę. Lecę po drewno. Dajcie znać w komentarzach, jaki challenge mam zrobić następny. Cyk. Cyk. Biegniemy do tego. Pyk, palimy. Gdzie jest, kurczę? Noc. No wreszcie sobie ziomek poszedł. Cześć, króliczki. Pyk. Rozbić ciebie. Drugi noc dalej mi nic nie grozi. Mięsko. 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 Ścinamy. Oczywiście dwa naraz. Już to już bardzo długo gram. To jest bardzo... A tak, bag is full. No kurczaki. To będzie nie najłatwiejsze. Ej, no Jezus. Się wydawało, że drzewo się sklonowało. Jemy sobie mięsko, do mięska, żeby się nażreć. Dzień lecę poatakować. O Jezus, ziomuś. Ziomuś, ja ciebie nie chcę. Dobra, jeszcze. Dobra. W tej nocy będziemy już grozić. O, skrzynka, nie widziałem jej. I otwieramy, co będzie? Lepszy worek.
Jej, ej. Nie skandlowałem się z nim. O, dostałem silny worek. O Jezus, to potrafi zaskoczyć. Dobra, ja zdecydowanie pamiętam, gdzie była jeszcze jedna skrzynka ze spluwą. Nie, z latarką. Była tutaj taka jedna skrzyneczka z latarką. Ona była gdzieś tutaj. Gdzie ona? To jest koniec mapki. Będę tu szukać. Tam była. Ach, samolot. Szukam tu skrzynek. Tu gdzieś też było pewnie. Tu gdzieś na pewno były skrzynki. A tu jest dużo zombiaków. Cyk, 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 cyk. O! Zaraz zginę. Jak tu się uleczyć? O, tutaj jest skrzynka. O, tutaj jest to samo, druga silna. Ach. Po co ja tu wchodziłem? To jest najbardziej opane, bo to są... Nie zostaję spokojnie otworzyć skrzynkę. Włócznia. Włócznie. Włócznia zadaję. Oho, jest noc. To mam przesrane. Mam mocną śmierć. Dobra, widzowie, to by był cały ten challenge. Dajcie znać, jakiego challenge'u mam się podjąć dalej w komentarzach. Czoła.